Cześć! W dzisiejszym odcinku dowiesz się więcej na temat content marketingu. Od czego zacząć, jakie są typy i ile to kosztuje. Zaczynajmy! Video content marketing to wciąż nowy sposób na to, żeby zdywersyfikować swoje działania promocyjne i wyjść naprzeciw zmieniającym się trendom w sposobach użytkowania internetu. 79% internautów woli obejrzeć reklamowe materiały wideo niż czytać opisy produktów. Twój biznes powinien zareagować na tę kontentową rewolucję. Polacy są jednym z najbardziej zapracowanych narodów w Europie i dla niektórych życie toczy się w rytm 12-godzinowej pracy, krótkiego czasu wolnego i snu. Prowadząc taki tryb życia, bardzo trudno o znalezienie czasu na czytanie długich tekstów reklamowych, dokładne studiowanie zalet produktów czy zapoznawanie się ze szczegółową historią przedsiębiorstwa. Trzeba wziąć pod uwagę także to, że YouTube jest drugą co do wielkości wyszukiwarką internetową na świecie, a wiele osób, poszukując informacji czy porad, wybierze wideoporadniki, a nie długie bloki tekstów. Między innymi dlatego warto pomyśleć o strategii wideo content marketingowej, która może przynieść realny wzrost zysków firmy i większą rozpoznawalność. Video content marketing służy podobnie jak tradycyjne tekstowe formy reklamowe do promocji marki, tworzenia spójnego wizerunku firmy i produktów oraz odpowiednim angażowaniu odbiorców. Materiały wizualne mają jednak tą przewagę nad wynalazkiem Gutenberga, że dużo łatwiej kodują się w świadomości kupujących oraz bez przeszkód można je udostępniać. Filmy marketingowe mogą także pobudzić klientów do tworzenia własnych materiałów, co bardziej zwiąże ich z określoną marką. Content marketingu w wersji wideo nie powinno utożsamiać się ze spotami reklamowymi, które od lat 40. zaczęły pojawiać się w telewizji i od początku musiały operować skrótem z powodu wysokich cen antenowych. Ten typ marketingu online może pozwolić sobie na zabawę formą czy dłuższe materiały. Choć internet też lubi szybkość, według badań odbiorcy uważają, że idealny film instruktażowy powinien mieć około minuty. Może on także przyjmować najróżniejsze formuły, od interesującego opowiedzenia o początkach firmy, poprzez tak zwane testimoniale, a na ciekawych reportażach kończąc. Dzięki tego rodzaju działaniom można uciec od marketingowej sztampy i nawiązać z klientem pozytywną relację. Gdy film reklamowy jest publikowany na YouTube, można go ocenić, komentować i udostępniać, co sprzyja interakcjom z odbiorcami. Aby przyciągnąć klientów dzięki wideomarketingowi, musisz poświęcić więcej środków niż ma to miejsce przy pisanych formach promocji, które zamawiane są za nieduże pieniądze w agencjach kontentowych. Oczywiście możesz spróbować przeprowadzić samemu skuteczną kampanię wideomarketingową. Potrzebował jednak będziesz odpowiednich pomysłów, scenariuszy, sprzętu, aktorów i bardzo dużej ilości wolnego czasu. Zlecenie strategii filmowej agencji interaktywnej nie należy do tanich, ale gra jest warta świeczki, ponieważ 74% klientów zdradza, że dokonało kiedyś zakupu po obejrzeniu materiałów wideo opublikowanych przez daną firmę.
Poradniki. Wielu prywatnych użytkowników YouTube decyduje się na dzielenie się swoją wiedzą, nagrywając filmy poradnikowe ze swoich ulubionych dziedzin. Niektórzy panowie opowiadają o tym, jak położyć kafelki, a niektóre panie dają porady odnośnie makijażu czy mody. Także Twoja firma może dzielić się z odbiorcami różnego rodzaju poradnikami wideo związanymi z Twoją branżą. Dając klientowi coś od siebie, ociepla się wizerunek swojej marki. Testimoniale. Do tego rodzaju reklamowych materiałów wideo zaprasza się swoich prawdziwych klientów, którzy są już kimś w rodzaju miłośników Twojej marki. Szczera opowieść o swojej relacji z danym produktem czy usługą oraz zmianach życiowych, jakie się dzięki nim dokonały, robi na odbiorcach wrażenie. Jeśli taki materiał zrealizuje się w sposób bezpretensjonalny, łatwo przekonać dzięki niemu nowych klientów. Zabawne, emocjonalne filmy. Nic tak nie zwraca uwagi odbiorców jak emocjonalne oraz humorystyczne materiały reklamowe. Takie filmy mogą być bardzo krótkie i dobrze jakby miały charakter zachęty do tworzenia własnych materiałów poprzez odbiorców. Przy odrobinie szczęścia można stworzyć niewielkim kosztem serię, która będzie miała charakter wiralowy. Reportaże. Ten typ działalności wideo content marketingowej wymaga dużych nakładów i przeznaczony jest raczej dla większych firm. W tego rodzaju materiałach wybiera się skrawek rzeczywistości związanej z marką i kręci się na jego podstawie reportaż. Nie eksponuje się w nim na siłę walorów swojej firmy czy produktów, ale pokazuje się interesującą historię człowieka, miejsca czy zjawiska, mówiąc o swojej marce tylko mimochodem. Odbiorcy szanują content, który nie jest tylko marketingową wydmuszką. Prawdziwą rewolucją w świecie polskiego wideo content marketingu była seria Legendy Polskie, firmowana przez Allegro. 5 stworzonych filmów krótkometrażowych z gatunku fantasy i science fiction nawiązywało do polskich legend i bajek. Zatrudnienie czołowych polskich aktorów, duży budżet, jakość wykonania, humor i ciekawa gra z polską tradycją to rzecz, dzięki którym Legendy Polskie były prawdziwym strzałem w dziesiątkę, zdobywając sobie szybko wielu fanów i miliony wyświetleń. Trudno nawiązać swoimi materiałami do tak profesjonalnej roboty, jednak przykład Allegro może okazać się pouczający. Dobry marketing internetowy opiera się na kreatywnym pomyśle i czasem nie potrzebuje sześciocyfrowego budżetu. Wystarczy tylko wymyślić coś naprawdę nowatorskiego. Badania pokazują jasno, jak bardzo użytkownik internetu nastawiony jest na odbiór materiału wideo, a teksty content marketingowe mają dla niego mniejsze znaczenie. Aby zwiększyć rozpoznawalność swojej marki i ilość wejść na stronę firmową, warto zainwestować w skuteczny video content marketing. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco z filmami, jakie będą się tutaj pojawiać. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach, odpowiemy na każde pytanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Rafał z Verseo.